Witam, panowie inwestorzy i traderzy. Serwis informacyjno-analityczny jest w kontakcie System.GURU.Markets. Zacznijmy od podsumowania informacji o firmie. Jeśli to konieczne, możesz go zatrzymać. Możesz dokładnie przestudiować wszystkie wskaźniki badanej spółki. Przeanalizujemy z Tobą aktualne wskaźniki fundamentalne spółki. Jazz Pharmaceuticals, ticker JAZZ. Recenzję stworzono na podstawie aktualnych informacji na dzień 3 lipca 2025 roku. Według klasyfikacji GURU Markets firma Jazz Pharmaceuticals plc należy do podkategorii Pharma Neurology, w ocenie bierze udział 20 firm. Tabelę zamówień zobaczymy na końcu tego filmu. Ogólny wynik firmy to 7 na 10 punktów. Średnia ocen dla podkategorii wynosi minus 0,4 PKT. Jeśli spojrzeć na to z bardzo szerokiej perspektywy, w kontekście rynku giełdowego jako całości, należy zauważyć, że średni wynik dla całego rynku akcji w USA wynosi 1,8 punktu. W porównaniu z 7-punktową oceną firmy Jazz Pharmaceuticals. Porównując ruch cen akcji spółki Jazz Pharmaceuticals plc i podkategorii firm, zobaczymy, że w ciągu 12 miesięcy akcje spółki Jazz Pharmaceuticals wykazało zmianę o 3%. Wobec dynamiki cen dla podkategorii na poziomie 47,7%. Kapitalizacja rynkowa spółki Jazz Pharmaceuticals plc wynosi 6,65 miliarda dolarów. A kapitalizacja rynkowa tej podkategorii wynosi 24 miliardy dolarów. Wartość księgowa spółki szacowana jest na 4,17 miliardów dolarów. A kapitalizacja bilansowa tej podkategorii wynosi 7 miliardów dolarów. Porównując akcje giełdowe i kapitalizację bilansową, widzimy, co następuje. Zajęty udział Jazz Pharmaceuticals w podkategorii przy ocenie kapitalizacji giełdowej wynosi 27,448%. Wartość księgowa wynosi 56,367%. Ocena udziału rynkowego i wartości księgowej organizacji w podkategorii dobra 1 PKT. Zobowiązania spółki wynoszą 5,424 tysięczne miliardów dolarów. Zobowiązania finansowe w stosunku do kapitalizacji księgowej stanowią 130% kapitału spółki.
Wynik zobowiązań finansowych spółki zły, minus 1 punkt. Wskaźnik ceny do zysku spółki wynosi 13,8. Średnia dla podkategorii 0. Ocena wskaźnika ceny rynkowej do zysku przedsiębiorstwa w porównaniu do przedsiębiorstw z podkategorii bardzo dobra, 2 PKT. Zyski za ostatnie 12 miesięcy wyniosły 482 miliony dolarów. Prognozowany zysk w ciągu najbliższych 12 miesięcy ma wynieść 1304 milionów dolarów amerykańskich. Ocena wskaźnika oczekiwanej przyszłej rentowności w porównaniu do przedsiębiorstw z podkategorii dobra, 1 PKT. Stosunek wartości przedsiębiorstwa do przychodów wynosi 1,6. Średnia dla podkategorii czwarte. Ocena wskaźnika ceny akcji do przychodów spółki na tle wskaźników podkategorii dobra, 1 PKT. Przychód za ostatnie 12 miesięcy wyniósł 4070 rok. Oczekuje się, że przyszłe przychody w ciągu najbliższych 12 miesięcy wyniosą 6630 milionów dolarów. Ocena prognozowanych przyszłych wskaźników przychodów w porównaniu ze wskaźnikami spółek z podkategorii dobre, 1 PKT. Marża sprzedaży wynosi 11,9%, a średnia dla podkategorii to minus 17%. Ocena marży sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami firm z podkategorii dobra, 0,5 PKT. Udział spółki pod względem liczby zatrudnionych w tej podkategorii wynosi 50,221%, co stanowi 83% więcej niż udział w kapitalizacji rynkowej. Wysokość kapitału przypadająca na jednego pracownika organizacji wynosi 2375 tysięcy dolarów, a dla podkategorii 4346 tysięcy dolarów. Ocena kapitału rynkowego przedsiębiorstwa przypadającego na jednego zatrudnionego na tle wskaźników podkategorii dobra, 0,5 PKT. Kwota zysku przypadająca na jednego pracownika firmy wynosi 172,2 tysiąc dolarów. Ze średnią w podkategorii minus 184,9 tysiąc dolarów. Ocena zysku przedsiębiorstwa przypadającego na jednego zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dobre, 0,5 PKT. Przychód firmy na jednego pracownika wynosi 1452 tysięcy dolarów. W podkategorii 1091 tysięcy dolarów. Ocena przychodów przypadających na jednego pracownika przedsiębiorstwa w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii dobry, 0,5 PKT. Wolumen transakcji sprzedaży wynosi 10,1%, przy średniej dla podkategorii wynoszącej 12,2%.
Wskaźnik RSI 14 pokazuje poziom 53% dla firmy Jazz Pharmaceuticals. W podkategorii poziom RSI 14 wynosi 52%. Obecna wycena akcji spółki wynosi około 110 dolarów. Konsensus cenowy dla akcji spółki wynosi około 183 dolarów amerykańskich. Przyjrzyjmy się tabeli zamówień, jest ona dostępna, link w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera wszystkie publicznie akceptowane decyzje w danym sezonie według systemu informacji i odniesienia oceny GURU Markets. Dostęp do tabeli zleceń jest bezpłatny i otwarty, link w przypiętym komentarzu. W wyniku wyceny papierów wartościowych Jazz Pharmaceuticals plc. System referencyjny wyceny akcji GURU Markets decyzja została podjęta. Otwórz transakcję kupna po 109,92 dolara amerykańskiego. Zlecenie zostało otwarte ze względu na fakt, iż wycena spółki jest dość wysoka. Ocenę organizacji przeprowadza się stosując kryterium oceny indeks Akime. Zysk jest ustawiony na 131,36. Stop loss ustawiony jest na 88,48. W przypadku, gdy zlecenie nie zostanie zamknięte poprzez take profit lub stop loss. Następnie zlecenie zostanie automatycznie zamknięte po zakończeniu handlu 2 sierpnia 2025 roku lub w ostatnim dniu roboczym przed tą datą. Serce, CNTA, jest to transakcja bilansowa na sprzedaż. Film o licytacji zostanie lub został już opublikowany na kanale. W przypadku zamknięcia jednego ze zleceń głównego lub bilansującego. Drugie zamówienie ustalane jest na podstawie rzeczywistej ceny. Bardzo dziękuję publiczności za obejrzenie tego filmu i skorzystanie z systemu informacyjno-referencyjnego GURU Markets.